Serdecznie dzisiaj zrobimy udka z kurczaka w maślance. Przepis jak zwykle bardzo prosty, bardzo szybki. Tutaj nie potrzebujemy też jakichś wyszukanych przypraw i składników. Ja tu mam 10 drumsticków. Do tego 60 ml oliwki z oliwek, 2 łyżki stołowe miodu. Jak mamy syrop klonowy, możemy dać syrop klonowy. Ja akurat syropu nie używam, także tutaj dam miód, sos sojowy, sól, maślanka, kminek, 5 ziarenek czosnku. Czosnek pokroimy w plasterki, nie musimy go przez praskę wyciskać. 5 ziarenek czosnku mamy pokrojone. Przełożyłem do większej miseczki. Teraz wszystkie składniki połączymy. Tak jak mówiłem, 60 ml oliwki z oliwek. Do tego 2 łyżki stołowe, czyli jakieś 30 ml miodu. Jak mamy skrystalizowany, to wystarczy go podgrzać i już bez problemu nam się wszystko wymiesza. Jak mamy syrop klonowy, to możemy, tak jak mówiłem przed chwilką, użyć syropu klonowego. Ja z racji tego, że nie mam, zrobię na miodzie. 2 łyżki dorzucimy sosu sojowego. Jak mamy Worcester, możemy dodać Worcester. 2 łyżeczki soli kłodawskiej. Dorzucimy jeszcze jedną łyżkę zmiażdżonych ziaren pieprzu. Jedną łyżeczkę kminku. Teraz wszystkie składniki wymieszamy. Jak to przebełtamy dość dobrze, to dolejemy naszą maślankę. Wymieszamy razem z maślanką. Ja użyję pojemniczków próżniowych. Wsadzę to na 24 godziny do lodówki. Minimum 2 godzinki, tak żeby nam się to wszystko przeżarło. Jak mamy rękaw, możemy te drumsticki nasze wrzucić do rękawa, zalać tą maślanką tutaj z przyprawami, nawet odciągnąć powietrze i wrzucić do lodówki, tak żeby jak najbardziej te przyprawy tutaj w to mięsko nam wnikły.
Ja akurat tak mówię, użyję pojemniczka próżniowego, też będzie dobrze, ale jak mamy jakąś reklamóweczkę jednorazową czy rękaw, śmiało możemy tak użyć. Dolejemy maślankę 500 ml i wszystko razem wymieszamy. I tak przygotowaną marynatą zalejemy nasze wcześniej umyte nóżki. Ja to wszystko jeszcze razem wymieszam i przełożę, przeleję tutaj ten sos do pojemniczka i umieszczę w lodówce na jakieś 20-24 godziny. A kurczaczka mam przełożonego. Teraz tą marynatą zalejemy i na drugi dzień odpalimy piekarnik na 220 stopni. Nadmiar marynaty z naszych nóżek zrzucimy. Będziemy potrzebować jeszcze dwie łyżki oliwki czy tam oleju ekstra do posmarowania z góry naszych drumsticków. I będziemy je piec jakieś 40 minut, a 30 minut z termoobiegiem. Ja będę piekł góra dół, tak myślę, że 40 minut spokojnie wystarczy. Możemy przełożyć na folię aluminiową, ewentualnie na jakieś naczynie żaroodporne. No, ja już podciśnienie mam zrobione, także mój kurczaczek wędruje do lodówki. No przepis, tak jak mówiłem, banalnie prosty. Jak nie mamy czasu, jesteśmy zapracowani, nie chce się nam stać przy garnkach, to tutaj takie wykonanie kurczaka mega proste. No oczywiście najlepiej zrobić to dzień wcześniej, ale jak nie mamy czasu, możemy śmiało tam na minimum te 2 godzinki, czy nawet godzinkę tak zamarynować i też będzie dobrze. Marynowanie dobiegło końca. Jak tu tak się prezentuje nasz kurczaczek. Ja tutaj użyję naczynia żaroodpornego, ale możemy śmiało użyć blachy pokrytej folią aluminiową. Przesmarowałem delikatnie naczynie, tak żeby tutaj nam mięsko zbytnio nie przywarło. Jak mamy folię aluminiową, to będzie lepiej. Teraz strząśniemy nadmiar naszej marynaty i będziemy układać wszystko w naczyniu. Kurczaczka wychodzi spora ilość. Mam 10 kawałeczków, tak jak mówiłem na samym początku. Mega proste. Nagrzewamy piekarnik 220 stopni. Tak jak mówiłem, jakieś 40 minut będziemy to piec. Ja tutaj staram się te nóżki ułożyć, te drumsticki skórą do góry, tak żeby się tutaj fajnie wszystko przypiekło. Teraz dwie łyżki oliwki dla zrumienienia lepszego posmarujemy po całości.
Przepis dla zapracowanych albo leniwych. Tak to wygląda. Piekarnik nagrzany. Wrzucamy naszego kurczaka. Ja tutaj zmieniłem na sam dół blachę, tak żeby za szybko tego kurczaka nie spaliło. Ewentualnie jak nie będzie się rumieniło, no to możemy zmienić i go podnieść troszeczkę wyżej. Pieczenie dobiegło końca. Ja tutaj 10 minut przed końcem podniosłem nasze dramstiki na środkową półeczkę i tak jeszcze 2 minutki przed wyłączeniem włączyłem funkcję termoobiegu, tak żeby jeszcze delikatnie podrumienić naszego kurczaczka. Tak jak widać, bardzo ładnie się prezentuje. Także jak nie mamy czasu, mamy dzień jakiś leniwy, to możemy śmiało takiego kurczaczka szybko przyrządzić. Zachęcam do spróbowania tego przepisu i do następnego.